Puść gaz, puść gaz, już, dobra. Już lewo, już lewo. Dawaj, dawaj, dobrze! No nie dokręcaj, nie dokręcaj, nie dokręcaj, dobrze, skręcam, jeszcze nie, poczekaj, nie wyjedzie.
O, o.
Okej, to no super! Też kurwa taka tempa ta płyta się zrobiła, wiatr, wiatr ją za bardzo suszy, wiecie, bo dzisiaj rano, nie, poważnie, z czterdziestu to dzisiaj rano, to przy ostatniej bramce jeszcze ja miałem poważne problemy, była tak duża prędkość, żeby się utrzymać, żeby mieścić się w tą ostatnią bramkę. A ty jak tam to wjeżdżasz, tak
A nie można nawilżyć?
Tą drugą.
naprawdę to już to, to już on jest tak, bo on dużo wytraca prędkość, bo jest taka, wiesz, to tempa płyty to jest po prostu, wiesz, bo ten wiatr, który jednak wieje spory wiatr, jest cofka taka i wiesz, i tak już nie, nie jesteś już w stanie tak dobrze, namo- wiesz, na, na, namoczyć tej płyty.
To już stracę tak te.
To ci po prostu mieli gorsze warunki, ci co jeździli rano.
Wydawało się, że wiesz, było ładniejsza pogoda, nie było takiego wiatru, nie? I...
Znaczy lepsze do,
Lepsze warunki, no.
Tak, nie, do ćwiczeń lepsze oczywiście, bo tak, to gorsze.
do ćwiczeń.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ciśnij, ciśnij, ciśnij.
Puszczamy gaz? Dobra, a tu się zmieni. W lewo, w lewo, w lewo, spokojnie. Jeszcze raz, jeszcze raz, dobrze, jeszcze raz. No pięknie, o. O i prostuj, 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 o właśnie, no teraz ma duża prędkość, ładnie. O, tu stoimy, no super. Ale tutaj trzeba przyznać, że tutaj proszę brać, no bo naprawdę dobrze, bo przede wszystkim ładnie, spokojnie kręcił, blisko słupków, starał się nie wykonywać zbędnych jeszcze gwałtownych ruchów, dokładnie, gwałtownych manewrów.
Przykład. Gwałtownych ruchów.
Bardzo dobrze.
Zmiana teraz.
Zmiana, tak jest. Nawet przekręć się do jakiegoś innego busa.